Nasze domy nie zawsze pozwalają nam na umieszczenie klasycznego kina domowego z wielkimi kolumnami oraz amplitunerem. Świetnym i kompaktowym rozwiązaniem są soundbary. Nie bez powodu są jednym z najczęstszych wyborów sprzętu do domowego centrum rozrywki. Wraz z popytem rośnie podaż, więc pomogę wybrać Ci te najlepsze. Mam na imię Łukasz i dziś przedstawię Ci pięć soundbarów idealnych na świąteczny prezent w oparciu o potrzeby osoby obdarowanej. Zaczynajmy. Tak jak w przypadku kolumn głośnikowych, soundbary mają podział na te do mniejszych i większych pomieszczeń. Zaczniemy od tych bardziej kompaktowych. Pierwszą propozycją do mniejszych pomieszczeń do dwudziestu metrów kwadratowych jest soundbar Denon D H T S dwieście siedemnaście. Mimo tego, że popularna belka jest standardowych rozmiarów, to posiada dwa wbudowane aktywne głośniki niskotonowe. Oznacza to, że nie potrzebujemy oddzielnego miejsca na podłodze na subwoofer. Mało tego, w tym jednym urządzeniu Denon zmieściły się również głośniki przestrzenne warstwy Dolby Atmos, więc soundbar spełnia wszystkie wymogi najnowszych ścieżek dźwiękowych. Podłączymy go do telewizora za pomocą złącza H D M I A R C z sygnałem zwrotnym, co oznacza, że jest kompatybilny i będzie uruchamiał się wraz z telewizorem oraz będziemy mogli nim sterować za pomocą pilota od telewizora. Pilot do soundbara oczywiście też jest w zestawie. Drugą propozycją jest kompaktowy soundbar z Dolby Atmos Polk Magnifi A X. I tutaj stanowczo tą kompaktowość widać. Soundbar ma zaledwie trzydzieści siedem centymetrów szerokości, mimo tego obsługuje wszystkie najnowsze standardy dźwięku, w tym Dolby Atmos. W komplecie znajdziemy zgrabny i smukły bezprzewodowy subwoofer, który zmieści się przy każdej szafce R T V. Mimo małych gabarytów soundbar gra naprawdę ładnie i solidnie, a subwoofer dobrze potęguje odczucia efektów dźwiękowych w filmach. Podłączenie soundbara do naszego telewizora oczywiście w standardzie H D M I A R C. Dodatkowo mamy pilot, który umożliwia nam korekcję dźwięku do naszych preferencji odsłuchowych. Świetnie sprawdzi się w mniejszych pomieszczeniach do dwudziestu metrów kwadratowych. Wśród mniejszych, ale zaskakująco efektywnych soundbarów znajdziemy soundbar znanego i lubionego producenta Sonos, model Beam generacji drugiej. Zgrabny kształt i minimalistyczny design odnajdzie się w każdym pomieszczeniu. Przewagą Sonosa jest kompatybilność z innymi produktami producenta w infrastrukturze Sonos. W razie potrzeby możemy bez problemu dokupić mniejszy lub większy kompatybilny subwoofer dostosowany do naszych potrzeb lub dokupić mniejsze głośniki aktywne Sonos Era i podłączyć je jako głośniki Surround w systemie naszego bezprzewodowego kina domowego Sonos. Mamy więc produkt, który umożliwi nam stworzenie potężnego systemu multiroom i pozwoli osobie obdarowanej na dalszą rozbudowę i przygodę z marką Sonos. Sonos Beam to również połączenie przez H D M I A R C oraz obsługa ścieżek dźwiękowych w systemie Dolby Atmos. Pozostając przy marce Sonos, w moich propozycjach nie mogło zabraknąć flagowego modelu Sonos Arc.
Ten duży soundbar gra naprawdę fenomenalnie i nie bez powodu jest na podium najlepszych soundbarów dostępnych na rynku. Sonos Arc to nieliczny soundbar, który poradzi sobie w naprawdę dużych pomieszczeniach. Mamy oczywiście możliwość rozbudowy o kolejne komponenty i działanie w infrastrukturze systemu Sonos Multiroom. Sonos Arc to naprawdę wysoka klasa dźwięku i rozłoży na łopatki nie jeden mniejszy system stereo. Nie powstydzi się go na pewno żaden meloman. Konkretnym, solidnym i dysponującym dużym zapasem mocy jest również soundbar marki Denon D H T S pięćset siedemnaście. Ten jeden z większych soundbarów Denona gra naprawdę imponująco. Soundbar ma wszystkie cechy dźwięku kina domowego marki Denon, dźwięk jest mocny i dynamiczny. Do tego w zestawie dostaniemy bardzo wydajny bezprzewodowy subwoofer, który potrafi naprawdę porządnie łupnąć. Dodatkowo model D H T S pięćset siedemnaście obsłuży ścieżki dźwiękowe w Dolby Atmos oraz połączy się z telewizorem poprzez H D M I A R C. Denon D H T S pięćset siedemnaście to naprawdę kawał dobrego sprzętu audio. Będzie świetnym wyborem, jeżeli zależy nam na zrobieniu prezentu z efektem wow. Wszystkie propozycje soundbarów na prezent znajdziesz w naszej ofercie, a link znajdziesz w opisie filmu. A jeżeli film był dla Ciebie przydatny, to nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z poradami ze świata audio. Do zobaczenia!